Bardzo mocno liczyliśmy na to, że to będzie polski wieczór na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu. Szanse są duże, bo po raz pierwszy w tym sezonie mamy dwóch reprezentantów Polski w decydującym wyścigu. Bartosz Zmarzlik w Pradze pierwszy raz od dwóch lat nie wszedł do finału w dwóch kolejnych turniejach, ale wraca. Dwukrotny mistrz świata na swoje miejsce. Czwarte pole startowe, trzydziesty pierwszy finał Bartosza Zmarzlika, wygrał dziesięć. Dwa sukcesy mniej ma na koncie Maciej Janowski. Tor trzeci, to jego dwudziesty trzeci finał. Stosunkowo najmniejsze doświadczenie finałowe ma Artiom Łaguta. Ósmy finał, dwa wygrane, jeden we Wrocławiu i Emil Sajfutdinow. Tor pierwszy, dwudziesty siódmy finał, siedem wygranych turniejów. Po tym jak Wrocław wrócił do kalendarza Grand Prix, odbyły się trzy turnieje i trzech zwycięzców tych turniejów mamy pod taśmą na torze drugim, trzecim i czwartym. Czy ktoś dołoży drugi triumf? A może wygra po raz pierwszy we Wrocku Emil Sajfutdinow? Rosjanie na dwóch pierwszych torach, Polacy na trzecim i czwartym. Emil Sajfutdinow, krawężnik, Artiom Łaguta na drugim torze, zwlekający do końca, celebrujący procedurę startową Maciej Janowski na trzecim w kasku białym i Bartosz Zmarzlik, tor czwarty, kask żółty. Wrocław, trzeci turniej, finał, poszli, kto strzeli? Magic strzelił, ale Rosjanie się pchają, więc zostaje miejsce na razie tylko dla Zmarzlika. Emil Sajfutdinow czy Zmarzlik? Leci pierwszy Zmarzlik, a dalej artylerii ruskiej ciągną się szeregi i musi postawić Reduty Ordona, mistrz świata. Robi to i jeszcze Maciej wchodzi tam między dwóch reprezentantów sbornej, ale jeszcze nie wie którędy, jeszcze nie wie jak, jeszcze droga zamknięta. Rosjanie stawiają twardy opór w tych okopach, ale tylko on wie, którędy tutaj, dlaczego tak? Nie! Nie i jeszcze raz nie! Aj, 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 aj. Zdrowie Emila Sajfutdinowa tematem numer jeden, tematem najważniejszym. Emocji aż za dużo, westchnień, włosów rwanych z głowy, mnóstwo na trybunach. Nie tak to miało się kończyć we Wrocławiu.
Fatalna sytuacja. Walczyli bardzo ostro między sobą o tę y, drugą pozycję, można powiedzieć, w trójkę. Bartosz
Wchodził Maciej Janowski, no tak po wrocławsku, tak? Czyli mocno środkiem torów krawężnik w pierwszy łuk kolejnego okrążenia. Czekamy na powtórki, ale nie wyglądało to dobrze o tyle, że Emil no długo jechał prostym motocyklem w płot.
na szczęście uderzył ciałem w bandę dmuchaną powietrzem. Motocykl, wydaje mi się, odskoczył na bok. To też nie było tak, że wpadł gdzieś pod bandę, między bandy. Pamiętajmy, że tam jest Akurat wyjazd traktorów na tym łuku i w tym miejscu, gdzie Emil Sajfutdinow upadł, więc już usiadł i mam nadzieję, że za chwilę Rosjanin po prostu wstanie się, wstanie i, i uda się do, do, do parku maszyn. Tak, tak jak mówisz, długo jechał na tym motocyklu. Nie wiem, czy zobaczymy powtórki. Widzimy już, że Emil siedzi, oddycha. Myślę, że spokojnie uda się do, do parku maszyn. Tu widzimy...
No tu Maciej Janowski jechał w ten łuk, przecinać drugie pole w ogóle.
Tak, ale... Tak, ale... O, jak dobrze, że Emilowi udało się zsiąść. Oczywiście to była mega prędkość i to nie jest tak, jak zrobił to w wyścigu z Leonem Madsenem, że e, uślizgnął, uślizgnął się. To było bardzo mocne uderzenie. Myślę, że to pierwsze uderzenie o tor, kiedy zsiadał z motocykla, a uderzył tylną częścią głowy niestety. E, a nie, bokiem, ramieniem bardziej. Na szczęście głową nie, głową już tutaj w bandę dmuchaną powietrzem, a no miałem przyjemność kilka razy yy, i to jest takie uczucie, kiedy wszystko się kotłuje w naszej głowie, kiedy wszystko przed oczami. Yy, brawo Emil, brawo Emil, brawo yy, za to, że wstałeś i idziesz do parku maszyn. I wtedy, kiedy lecimy, nagle jak ręce Pana Boga łapie nas ta banda napompowana powietrzem i <laughs> następuje taka ulga. Więc yy, myślę, że Emil był tutaj w podobnym stanie, bo kotłowało mu się w głowie na pewno bardzo, bardzo mocno tutaj uderzenie yy, tylną częścią yy, ciała, no ale na szczęście cała siła właściwie poszła yy, w dmuchańce i to jest najważniejsze. Ale mówiłem wiele razy dzisiaj o tej jeździe Emila, którego bardzo trudno wyprzedzić dzisiaj, jest wszędzie. Jeździ to po wewnętrznej, to po zewnętrznej, przecina ten tor jazdy. I to też trochę było konsekwencją tego, bo Emil był wszędzie. Yy, Maciek widział, że...
Co to jest za...